Kochany, kochany, lecą z drzewa jak dawniej kasztany, wprost pod stopy par roześmiany, jak cudny rudy grab, jak
Śpiewają same kobiety w różnym składzie. Czasami skład jest trochę młodszy, czasami troszeczkę poważniejszy, ale w naszym zespole najważniejsza jest właśnie ta chęć śpiewania. To nas łączy, ponieważ przychodzą ostatnio nawet takie panie, które po prostu chciałyby trochę pomuzykować, znalazły na to czas, chęć i szukają po prostu kogoś, z kim mogłyby to robić, o tak.
wznosi się dumny tatrzański szczyt.
Szukam pięknych piosenek, przede wszystkim piosenek polskich z pięknymi tekstami. I tak dobieram, próbuję budować właśnie taki program. Mamy wiosenny program, mamy jesienny program, mamy kolendy. W związku z tym po prostu poszukuję takich piosenek, przygotowuję aranże. Niektóre piosenki, które są powiedzmy coverami przebojów zagranicznych, dopisuję do tego teksty polskie, bo śpiewamy tylko i wyłącznie po polsku. Kocham język polski, jest przepiękny, jest bardzo bogaty i można w tym języku wyrazić wszystko, co, wszystkie emocje, jakie są tylko możliwe do wyśpiewania.
Ach, ten dzień w kolorze śliwkowym, berberysu i głogu ma smak. Stawia drzewom pieczątki, żeby było w porządku, że już pora, że trzeba iść spać.
I ten zespół przez, przez cały czas trwa, przez cały czas coś się robi, coś się dzieje. Różne są składy, różne są repertuary, ale udaje nam się coś zrobić i mam nadzieję, że dzisiejszy wieczór również sprawił jakąś przyjemność osobom, które przyszły nas posłuchać. Staramy się zrobić y, to wszystko najlepiej, jak potrafimy, a możliwości mamy ograniczone, ponieważ jesteśmy amatorskim zespołem, więc... Ale powiem szczerze, że pod dyrygenturą pani Marzeny Graczyk to wiele można osiągnąć nawet w zespole amatorskim.
Ja to kocham to, co, to, co robię, w związku z czym to czuć w każdym zasadzie, w każdej frazie, którą śpiewamy, więc myślę, że i atmosfera, i no, trzeba kochać, kochać śpiewać, żeby mieć chęć spróbować.
Popijamy calutki ten dzień, próbujemy nalewki z dzikiej róży, z porzeczki, żeby Sprawdzić, czy zimą to wypić się da. To się w głowie nie mieści, że tak szumi, szeleści, tak bliziutko, o krok prawie tuż. Głębokimi rzekami, pachnącymi szuwarami idzie jesień i prosto w nasz próg.
Zespół wokalny Muzaika spotyka się w Miejskim Domu Kultury w Rumi przy ulicy Mickiewicza dziewiętnaście. Tam mamy swoją siedzibę. Spotykamy się w poniedziałki i środy od godziny siedemnastej do godziny dziewiętnastej. Zapraszam wszystkie chętne panie, które miałyby ochotę właśnie dołączyć do naszego zespołu. Są osoby, które śpiewają kilka lat już, są osoby, które śpiewają od krótkiego czasu, dopiero co przyszły do zespołu, więc to nie jest takie straszne.
Każdy ma szansę.
Każdy ma szansę, tylko potrzebna jest chęć, przede wszystkim chęć, wytrwałość, bo do tego potrzeba bardzo dużo cierpliwości, ale również y, zaangażowania w zespół, bo to jest odpowiedzialność za cały zespół. Więc nie można sobie przychodzić albo nie przychodzić. Jak się już podejmuje decyzję o śpiewaniu w takim zespole, to koleżanki liczą na każdą z nas.
W jakim składzie może się kiedyś spotkamy, tego nie wiemy. Może w takim jak dzisiaj był, ale może w innym.
Super.
Jest to Muzaika, więc jest to zespół składający się z różnych możliwości wokalnych.
Ale co tam, przecież taka jesień złota nie jest zła. Ale co tam, przecież taka jesień złota niechaj trwa.
Zasubskrybuj T V Rumia już teraz, aby być na bieżąco.